Rdziostów. To będzie cmentarz wspólny dla Nowego Sącza i Chełmca. Oba samorządy dogadały się co do tego już dawno. Teraz równo dzielą się wydatkami.
Całkiem niedawno, parę tygodni temu, odsprzedaliśmy współudział w nieruchomości, na której się znajdujemy Nowemu Sączowi, a którą wcześniej zakupiła gmina Chełmiec. Natomiast regularnie, zgodnie z harmonogramem, płacimy po połowie tej inwestycji, dokładnie pięćdziesiąt na pięćdziesiąt. Inwestycja plus minus kosztowała trzy miliony dwieście tysięcy i każda z gmin płaci po milion sześćset.
Nowy cmentarz zajmie powierzchnię około półtora hektara. To na początek, bo możliwa jest jego dalsza rozbudowa. Na razie jednak trzeba przygotować to, co wydzielono. Niemal gotowa jest już kaplica i alejki. Kolumbaria, czyli miejsca na urny, też stoją. Teren jest wyplantowany i obsiany trawą. Wydaje się więc, że nekropolia powinna być czynna lada dzień.
No już mieszkańcy są zainteresowani rezerwacją miejsca pod swoje miejsce pochówku. Myślę, że końcem września już powinny być gotowe, gotowe regulaminy, cennik i wtedy będziemy mogli już rozmawiać konkretnie na temat miejsc grzebalnych na tym cmentarzu.
Tu będzie trzysta dziewięćdziesiąt pięć miejsc grzebalnych, ale przewidziano, że pochówki będą piętrowe, co najmniej podwójne, więc będzie miejsce dla ośmiuset mieszkańców, czy to Chełmca, czy Nowego Sącza. Oprócz tego jest niemal czterysta miejsc w kolumbariach. Ostatni założony termin zakończenia inwestycji to koniec września. Ale już wiadomo, że zostanie przesunięty, bo wciąż nie ma uprawomocnionej zgody na przełożenie sieci energetycznej i podłączenie nowej. Bez tego żadnych energetycznych prac robić nie można, a bez nich nadzór budowlany nie wyda zgody na użytkowanie. Optymistycznie należy założyć, że pierwsze pochówki będą tu możliwe pod koniec października.